Mhm.
Ale pan podgrzał, żeby to państwa nie zmyliło, nie jesteśmy na terenie aeroklubu.
Gorąco było.
Dzisiaj jesteśmy cały czas w stadninie koni w Białce, skąd państwa witamy i skąd zapraszamy na Lato z TVP3 Lublin. Dorota Homa.
Tomasz Zalewa jesteśmy. Ja znalazłam miejsce dość wygodne, kosz w balonie, do balonu chyba raczej tak to powinno się powiedzieć. Jest bezpiecznie w takim właśnie urządzeniu?
Bezpiecznie, latamy tutaj od dłuższego czasu. Musi być bezpiecznie, inaczej byśmy nie uprawiali tego hobby, tego sportu, tak jak to robimy teraz.
Proszę pana, jaki to ma tonaż?
To nasz. Mówimy tutaj bardziej o kubaturze. 3,5 tysiąca metrów sześciennych, wysokość 21 metrów, czyli około 7.
A ile udźwignie ten kosz?
5 osób.
Spokojnie się zmieszczę.
To ja nie wchodzę.
Tomasz jeszcze może ze mną tutaj siąść.
Do widzenia, przyjemnych lotów. Ja wkrótce wrócę.
<laughs> Tomasz się, proszę Państwa, przestraszył, ale nie ma czego. Latanie balonem i oglądanie tego, co pod nami, musi być wyjątkowym doznaniem, prawda?
No zwłaszcza tutaj, w okolicy Krasnego Stawu, w okolicy Białki, te tereny są naprawdę prześliczne, przepiękne. Mała ilość kabli, drutu wysokiego napięcia sprawia, że jeszcze przyjemniej się tutaj lata.
Taka pogoda, jaką dziś mamy, trochę chmur, trochę słońca, jest dobra dla Was?
Jest dobra, choć jesteśmy w środku dnia, więc czekamy, by móc polecieć przed zachodem słońca. Balony latają albo wcześniej rano, albo bardzo późnym popołudniem.
Czym to jest uwarunkowane?
No właśnie pogodą. W tej chwili mamy po pierwsze terminkę, po drugie też mamy dosyć silne wiatry, które wynikają z prognozy.
Czy latanie balonami jest coraz bardziej popularne? Tu województwo lubelskie, Lubelszczyzna to oczywiście Nałęczów i te zawody, które się odbywają. Jak jest, jeżeli chodzi o ten sport i czy on jest właśnie coraz bardziej na topie?
Tak, widać, że balonów w Polsce z roku na rok przybywa. Gdy ja zaczynałem latać, balonów w Polsce były dwa, w tej chwili jest ponad 100 sztuk i przybywa zwłaszcza sponsorskich, firmowych balonów.
Proszę Państwa, wystarczy się tylko zainteresować, a takim właśnie balonem przelecieć się można. No dziś ja się raczej w tej chwili jeszcze nie wzbiję w górę, poczekam do wieczora, natomiast teraz trzeba poszukać Tomasza Zalewy i sprawdzić, czy rzeczywiście on się przestraszył i gdzieś uciekł, czy może jednak jest w Białce.
Uciekłem, proszę.
Uciekłem, ale nie ze strachu, bo terminu strach nie ma w moim słowniku. Chciałem sprawdzić, o co chodzi z hodowlą roślin i z hodowlą koni. Małopolska Hodowla Roślin administruje tym miejscem i rzeczywiście rośliny w roli głównej, ale także konia. Jak konie i rośliny, to żniwa. To wy dobrze wiecie, bo taki okres mamy, półmetek wakacji, jakie są to żniwa.
W tym momencie faktycznie jesteśmy w trakcie akcji żniwnej. Spółka gospodaruje na dosyć dużym areale, bo to jest powyżej 6 tysięcy hektarów. Chcielibyśmy powiedzieć, że mamy półmetek żniw, ale to jeszcze wszystko przed nami.
To co, pandemia koronawirusa przesunęła też żniwa?
Aktualnie absolutnie nie. Tutaj jedynie co wpływa, nie będziemy kończyć w zimie, żaden lockdown nam nie grozi.
Nie. W zimie nie będziemy kończyć.
Także nas tylko jedynie ogranicza pogoda. Żniwa mamy dosyć trudne w tym roku, ponieważ aura nas nie rozpieszcza. Mamy co chwilę przelotne opady deszczu. Niedawno skończyliśmy sianokosy, które w zasadzie tak powinny się zakończyć w miesiącu czerwcu. W tym momencie, jeśli chodzi o żniwa, mamy zebrany już w całej spółce rzepak ozimy. Został zebrany też jęczmień ozimy. Rozpoczęliśmy zbiory pszenicy ozimej, pszenżyta ozimego. Także spółka aktualnie pracuje, żeby to, co zaplanowaliśmy, to, co włożyliśmy w te pola, zebrać i oczywiście zagospodarować.
Małopolska Hodowla Roślin to jest także kwalifikowany materiał siewny. Dobrze się nauczyłem? Dobrze.
Bardzo dobrze.
Czym wy się zajmujecie? Co to jest ten kwalifikowany materiał siewny?
To jest zdecydowanie lepszy materiał, aniżeli w wielu przypadkach u dużej części nieświadomych rolników, którzy niestety wysiewają materiał niekwalifikowany, a więc namnażają go z roku na rok tym samym materiałem. Kwalifikowany materiał siewny, który posiada Małopolska Hodowla Roślin i obraca właśnie tym materiałem, charakteryzuje się wysokimi normami, które powodują, że plony tych gatunków właśnie kwalifikowanych są zdecydowanie wyższe. Tutaj możemy, badając właśnie w zależności około niestety 15% jedynie rolników, gospodarstw rolnych wysiewa na swoich plantacjach, na swoich areałach kwalifikowany materiał siewny. Ubolewamy na pewno nad tym ze względu na to, że rolnicy, kupując ten materiał siewny kwalifikowany, mają zapewnione na pewno takie parametry, które mówią o sile kiełkowania, o zdolności kiełkowania, o masie 1000 nasion. Bardziej optymalnie mogą obliczyć dawkę czy ilość wysianego materiału na danym areale. Ten materiał siewny jest również i zaprawiany, profesjonalnie zaprawiany, dlatego też jakość tych nasion już na samym wstępie jest zdecydowanie lepsza.
To my w podobnej branży pracujemy, bo wy macie kwalifikowany materiał siewny, a ja mam kwalifikowanego reportera telewizyjnego. To odmiana Dorota Homa się nazywa. Do niej się teraz przeniesiemy.
Znana nam postać.
Tak.
Proszę Państwa, no pięknie mnie określono, no ale cóż, tak bywa. To teraz będziemy mówić o tych nasionach, które rzeczywiście są produkowane na terenie województwa lubelskiego. Produkowane, może to nie jest dobre słowo, bardziej hodowane. Jakie są, jeżeli chodzi o ofertę Małopolskiej Hodowli Roślin, te nasiona, którymi Państwo możecie się poszczycić, które są hitem, są na topie, po które sięgają rolnicy?
Jeżeli chodzi o materiał hodowlany, bazujemy na naszych odmianach własnych. Są to głównie odmiany pszenicy ozimej Medalistka, Lokata, Natula, Kometa, Błyskawica i mamy nowość na 2021 rok, jest to MHR Promienna.
No, nazwy bardzo ciekawe, obrazowe i błyskawica i kometa, skąd to się wzięło i kto właśnie w ten sposób nazywa te odmiany?
Nazywają to hodowcy. Mamy 5 hodowli. Głównie zbożami zajmuje się hodowla w Kobierzycach i w Polanowicach. I to właśnie tam powstają nazwy tych odmian, żeby rolnik mógł to uchwycić.
Hodowla. Powiedzmy, jak to wygląda w praktyce, no bo jak mówimy o uprawie, o hodowli, to rozumiem, że to nie jest tak, że Państwo przy mikroskopach czy innych urządzeniach siedzicie i produkujecie te nasiona, tylko to jest normalna uprawa.
Tak, jest to normalna uprawa, przy czym długotrwała i bardzo pracochłonna, kapitałochłonna. Chodzi tutaj o wyselekcjonowanie jak najlepszych roślin, o które są właśnie tolerancyjne na zakwaszenie gleby, na wyleganie, odporność na wyleganie, także
To są też te ważne aspekty, o których myślą rolnicy, siejąc swoje zboże. Jak jest, jeżeli chodzi właśnie o rolników? Czy to jest tak, że oni chętnie na przykład się szkolą? Bo Państwo jako spółka współpracujecie także z uczelniami. Może na początek ten aspekt. Czy uczelnie tutaj mają wpływ na to, jak ta hodowla przebiega?
Może uczelnie nie, ale uczelnie chętnie zwracają się do nas po materiał siewny do badań i później my na tych badaniach też bazujemy, reklamując te nasze odmiany.
A jak jest właśnie z rolnikami? Czy oni chętnie sięgają po takie nowości?
Chętnie, bo materiał kwalifikowany gwarantuje wdrażanie postępu biologicznego i hodowlanego.
Każda nowa odmiana, która jest wypuszczana na rynek polski, musi się cechować większym plonowaniem od tych starszych.
Jak jest, jeżeli chodzi o szkolenia? Czy tutaj prowadzicie takie szkolenia, spotkania, nie wiem, z rolnikami? Mówicie o tym, co jest na rynku nowego?
Oczywiście staramy się jak najwięcej pokazywać się z tymi naszymi odmianami. Jest to dla nas forma reklamy. Prowadzę takie szkolenia w ośrodkach doradztwa rolniczego w czasie targów rolniczych, Dni Pola i różnego typu spotkań, również w szkołach i uczelniach.
Zdążę, może zdążę. Sapie jak koń, wderzałem się, bo
No i pojawił się coś, czuję oddech Tomasza na swoich plecach.
zdążyłem, chciałem zdążyć jeszcze do was. Bardzo duży kompleks jest stadniny koni w Białce, to jest centralny plac, tam jest stajnia, tam jest ujeżdżalnia. My jeszcze Państwa dzisiaj będziemy tutaj oprowadzać, bo mamy jeszcze sporo propozycji dla Państwa dzisiaj.
Białka jeszcze nie odkryta i my ją dziś odkrywamy.